Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jasności nieba, blasku chwały Ojca, Słowo, przez które stworzone jest wszystko, z miłości dla nas stałeś się człowiekiem, Boże wcielony. Wyszedłeś z domu króla i pasterza, sam będąc królem całego wszechświata, pasterzem wszelkich ludów i pokoleń, Synu Dawida. Niech Twoje światło mroki serc rozproszy, wzmocni nadzieję i wiarę rozpali, by dzień zaczęty każdy z nas przeżywał według Twej woli. Niech będzie sława, cześć i uwielbienie Tobie, Mesjaszu zrodzony z dziewicy, i Twemu Ojcu z Duchem dawcą łaski, teraz i zawsze. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje. Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco.
Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew swój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czy to nie Ty przywrócisz nam życie? A Twój lud w Tobie będzie się weselił. Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy, który dochowuje wierności. Jego duch niezachwiany, przez Ciebie jest umacniany pokojem.
Pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego. Ty równasz jego drogę szlachetną, także i my na ścieżce Twoich wyroków. Czekamy na Ciebie, o Panie. Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu, kiedy objawiasz ziemi swe wyroki. Jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdarz nas spokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy.
Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze.
My widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. Jeśli kto wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu.
Bóg jest moim wspomożycielem, Jemu będę ufał. Bóg jest moim wspomożycielem, Jemu będę ufał. On moją ucieczką i moim wybawcą, Jemu będę ufał. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg jest moim wspomożycielem, Jemu będę ufał. Pan Bóg wzbudził dla nas moc zbawczą, jak zapowiedział przez usta swoich proroków. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie I wspomnij na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Bóg wzbudził dla nas moc zbawczą, jak zapowiedział przez usta swoich proroków.
Chrystus nabył sobie na własność nowy lud za cenę swojej krwi. Uwielbiajmy Go i skierujmy do Niego pokorne prośby.
Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie.
Nasz Królu i Odkupicielu, usłysz głos Twego Kościoła, który na początku tego dnia Ciebie wielbi. Naucz go nieustannie sławić Twój majestat.
Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie.
Ty jesteś naszą nadzieją i mocą, której ufamy. Nie dopuść, abyśmy doznali zawodu.
Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie.
Wejrzyj na naszą słabość i pospiesz nam na pomoc, ponieważ bez Ciebie nic nie możemy uczynić.
Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie.
Pamiętaj o ubogich i opuszczonych, aby ten nowy dzień nie był dla nich ciężarem, ale pociechą i radością.
Pamiętaj, Panie, o swoim ludzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, od Ciebie pochodzi wszystko, co jest dobre i piękne. Daj nam z radością rozpocząć dzień dzisiejszy i spełniać wszystkie prace z miłości ku Tobie i bliźnim. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.